Granice. To naszą odpowiedzialnością jest zadbanie o to, aby nasze granice były utrzymane. I w granicy nie chodzi o kontrolowanie drugiej osoby, ponieważ możemy powiedzieć, nie mów tak do mnie, a ta osoba nadal będzie tak mówiła. Natomiast w naszej gestii leży e, powiedzenie, jeżeli będziesz mnie obrażać, jeżeli będziesz mnie wyzywać, jeżeli w jakiś sposób będziesz mnie krzywdzić, to wyjdę. I wychodzimy. I to jest właśnie granica i to jest zadbanie o siebie, o nasze dzieci, o naszych bliskich w sytuacji, w której dzieje się coś, co nie powinno być obecne w związku. Zdaję sobie sprawę z tego, że są różne sytuacje, natomiast my jako dorosłe osoby mamy możliwość wyboru, mamy możliwość poszukania wsparcia. Pamiętaj o tym.